Bardzo dobrze, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy sprawdzić, jaki adres e-mail został użyty do Twojego konta Roblox. To bardzo proste i zrobimy to krok po kroku. Na początek otwieramy aplikację Roblox na naszym urządzeniu. Następnie, gdy już się tutaj znajdujemy, przechodzimy na dół po prawej stronie, gdzie znajduje się opcja Więcej. Z listy dostępnych opcji wybieramy Ustawienia, która jest oznaczona ikoną koła zębatego. W środku ustawień klikamy i informacje o koncie, czyli pierwszą opcję, która się pojawia. Teraz, w sekcji Informacje o koncie, jak widzicie, pojawia się tutaj adres e-mail i widzimy, że jest on faktycznie zweryfikowany. Pokazuje się pierwsza litera adresu e-mail. To jest jedyna informacja, jaką możemy uzyskać z poziomu naszego konta Roblox. Nie ma innej możliwości. Jeśli chcecie zmienić ten adres, możecie kliknąć w ikonę w prawym górnym rogu i w ten sposób zmodyfikować swój e-mail. To już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.